Witajcie w archiwach InGen, czyli serii, w której odpowiadam na wasze pytania związane z uniwersum Jurassic World. Jak zawsze odpowiem na 5 pytań, które zadaliście pod poprzednim filmem. Zachęcam do zadawania kolejnych w komentarzach, a jeśli wasze pytanie się nie pojawiło, no to naturalnie możecie sobie je śmiało tutaj powtórzyć w komentarzu i być może trafi ono do następnego odcinka. A teraz przechodząc już do pytań. Pytanie pierwsze, czy na Isla Nublar były dwa mozazaury? Pytanie to wzięło się z tego, że w czwartym sezonie obozu kredowego szóstka z Nublar zostaje zaatakowana przez mozazaura poza terenem Isla Nublar. Pytający chyba zapomniał, że mozazaur, który znajdował się w lagunie Jurassic World na Isla Nublar, wydostał się na otwarte wody podczas sceny otwarcia filmu Upadek Królestwo, która rozgrywa się podczas trzeciego sezonu obozu kredowego, czyli przed wydarzeniami z czwartego, no to jest oczywiste. Czy jest możliwe, że w trakcie wydarzeń z odrodzenia na świecie przetrwały jakieś dinozaury? Tak, i to nawet nie jest spekulacja, a czysty fakt. W Jurassic World Odrodzenie dinozaury żyją nie tylko na wyspach, ale również w krajach blisko równika. W samym filmie przecież widzimy dinozaury w Surinamie, a materiał wideo z początku sceny z muzeum pokazuje nam, że dinozaury żyją w Ameryce Środkowej i Południowej. Więc, odpowiadając jeszcze raz na pytanie, tak, dinozaury żyją na lądzie podczas wydarzeń z filmu. I pytanie trzecie, na które troszeczkę tutaj zejdzie, bo to było najbardziej... Kurde, kauczuk mi spadł. <laughs> Wracając. Co do pytania. Jak wyspa Świętego Huberta i Distortus Rex wpasowują się w historię Indominusa i parku Jurassic World? Odpowiedź na to pytanie będzie trochę spekulacyjna na podstawie faktów, ale no postaram się wyjaśnić, jak aktualnie wygląda lub po prostu no, może wyglądać historia mutantów i hybryd. W roku 2005 otwarty został park Jurassic World na Isla Nublar, ale dosyć szybko tracił na zainteresowaniu, bo już w 2008 zauważono lekką stagnację. Oczywiście liczba gości w miarę rosła, ale koszty również, no i te koszty przewyższały wzrost liczby gości. Dlatego, aby spełnić ambicje firmy, zatwierdzono projekt krzyżowania genów w celu po prostu stworzenia hybryd bardziej atrakcyjnych gatunków. Pierwszy etap projektu rozpoczął się w roku 2008. W wyniku połączenia genów tyranozaura, Velociraptora, Carnotaura, żaby drzewnej, ryby skorpeny oraz kilku nieznanych nam gatunków zwierząt udało się stworzyć pierwszy okaz, który nazwano E750. Scorpiorex, bo taka była jego właściwa nazwa, mimo przeżycia był raczej uznawany za nieudany eksperyment przez Simona Masraniego. Scorpio był skrajnie agresywny i niestabilny, przez co Masrani zażyczył sobie uśmiercenia okazu. Dr Henry Wu, który był odpowiedzialny za jego stworzenie, postanowił go jednak uśpić i na tym jego historia się kończy, jeśli chodzi o sam projekt. I teraz na pierwszy rzut oka można sprawnie złączyć chronologię w teren C. Znaczy chronologię terenu C. W Scorpiorexa i Indominusa. Ponieważ incydent z D-Rexem wydarzył się po stworzeniu Scorpiorexa i przed Indominusem. Czyli można by założyć, że Distortus Rex był drugą próbą stworzenia hybrydy. No tylko że narracja psuje nam się, kiedy wczytamy się w lore wyspy. Według Jurassicpedii laboratorium, jakie widzimy w Odrodzeniu na początku, powstało w 2003 i na pewno działało w 2005. Niestety mamy naprawdę mało informacji o tej wyspie i nie wiemy, kiedy zaczęto na niej te eksperymenty hybryd, czy tam mutantów. Niewykluczone, że Masrani zatwierdził dwie operacje. Jedną na wyspie i drugą w ramach projektu Henry'ego Wu, ale taką teorię psuje nam trochę wypowiedź Martina Krebsa.
Tworzyć im nowości.
Genetycznie zmienione dziwadła?
Tak, i nie chcieli z tym kombinować na terenie parku, prosto.
Najlepiej to w ogóle nie babrać się w genach.
Doszli tu do podobnych wniosków.
Po co wymówka o nierobieniu eksperymentów na terenie parku, skoro zrobiono tam dwie hybrydy? Można jeszcze uznać, że placówka działała przez te kilka lat, ale niekoniecznie nad mutantami. I dopiero po nieudanym Scorpiorexie przeniesiono działania na teren C. Działając w miejscu z dala od ludzi, można było tam sobie pozwolić na różne eksperymenty, dlatego zaczęto mieszanie genów na potęgę. Stąd mamy różne nieudane połączenia jak mutadony, czy dwugłowe abominacje widziane w tle sceny otwarcia filmu. W roku 2010, kiedy już to laboratorium <laughs> działało na pełnych obrotach, po 25 nieudanych próbach stworzenia ulepszonego tyranozaura udało się stworzyć Distortusa Rexa. Po incydencie związanym właśnie z D-Rexem, placówka na wyspie Świętego Huberta została opuszczona. Na podstawie wyciągniętych wniosków rozpoczęto pracę nad Indominusem Rexem. Znaczy, to takie moje dopowiedzenie to akurat, ale rozumiecie. Projekt okazał się sukcesem, a dwa osobniki wykluły się w roku 2012. No, jest to wszystko tak trochę grubymi nićmi szyte, ale jak się przymknie trochę oko, to ma to sens. Problem w tym, że dalej nie rozumiem, dlaczego Indominus powstał na Nublar zamiast, no już nawet na Sornie. A cały ten problem nie istniałby, gdyby zostawiono oryginalne pomysły na Jurassic World Odrodzenie. Ponieważ bazując na pewnych storyboardach, można wyciągnąć wnioski, że Wyspa Świętego Huberta miała należeć do Biosyn i raczej byłby to lepszy pomysł niż to, co dostaliśmy, patrząc na lore. No, da się niby to jakoś sklecić, że tutaj Indominus, tu ten D-Rex, ale no, jest to naciągane moim zdaniem. Pytanie czwarte. Jakim cudem Duncan przeżył spotkanie z D-Rexem? No, przeżycie Duncana w finale Odrodzenia na pierwszy rzut oka może wydawać się naciągane, ale jeśli dobrze wsłuchamy się w to, co mówił wcześniej w filmie, to wywnioskujemy, że uniknięcie śmierci było dosyć oczywiste i no, bazowało na tym, co mówił wcześniej.
Może kiedyś. Nienawidzę dżungli, staram się w nią nie pchać.
No, dlaczego?
No, masz widoczność góra na metr i cały czas ktoś cię obserwuje. Schować się nie da, chyba że pod wodą.
Czy InGen klonował na wyspie Świętego Huberta wymarłe ryby, takie jak Dunkleosteus? Według dostępnej na dzień dzisiejszy wiedzy, na terenie C w ramach wodnych gadów sklonowano tylko mozazaura. Głowa Dunkleosteusa, widziana w Surinamie, nie pochodzi od gatunku InGenu. Po Jurassic World Upadek Królestwo wiele korporacji zdobyło prehistoryczne DNA i klonowało gatunki we własnym zakresie. No i to już w sumie wszystkie pytania, jakie wybrałem do dzisiejszego odcinka Archiw InGen. Jeżeli pominąłem wasze pytania, a na pewno to zrobiłem, bo ogólnie zadajecie ich naprawdę dużo, to śmiało zadajcie je ponownie w komentarzu pod tym filmem, a być może wybiorę je do następnego materiału. Mówił do was Adison, do usłyszenia w kolejnych materiałach i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.